Zaskórniki, rozszerzone pory i grudki powstają na skutek zaburzenia funkcji skóry. Normaderm, krem nawilżający, zwalczający niedoskonałości skóry. Porządkuje komórki skóry, zwęża pory, likwiduje grudki i zaskórniki. Normaderm, Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Hej, przyjaciele! Smakowita nowość pojawiła się w lodówce! Kinder Pingui! To nowa przekąska Kinder. Pożywna, świeża, która rozpływa się w ustach. Kinder Pingui przechowujemy tylko w lodówce, aby zachować wszystkie wartości odżywcze i świeżość.
Kinder Pingui to świeże pasteryzowane mleko i dwie warstwy ciasta biszkoptowego pokryte pyszną czekoladą. Kinder Pingui to mleczna przekąska,
która smakuje jak lody.
Ale razi. Tak dobrze spałam.
Ale czy twoje zęby spały równie dobrze? Ten płyn pokaże, czy kładąc się spać, wystarczająco zadbałeś o zęby. Widzisz te fosforyzujące miejsce? Tutaj powinnaś lepiej zadbać o zęby.
Nowa Blend-a-med Complete siedem Night zawiera prowitaminę B pięć i witaminę E oraz pomaga regenerować zęby, kiedy śpisz, dbając o wszystkie siedem oznak zdrowia zębów.
Widzę, że sen służy twoim zębom.
Blend-a-med Complete siedem Night. Dobra noc dla twoich zębów.
Gorące siedzenia ogrzeją też ręce. Renault Clio w limitowanej serii Arktika.
Ułamek dziesiętny, procenty i współczynniki. Słowo ułamek, gdy występuje samodzielnie, zazwyczaj oznacza ułamek zwykły. I właśnie w takim sensie zostało ono użyte tutaj. Ułamek zwykły.
Rozpoczęcie dnia bez odpowiedniego śniadania osłabia koncentrację. Odpowiednie śniadanie, takie jak płatki Nestle, pomaga twojemu dziecku skoncentrować się na lekcjach. Szukaj znaczka śniadanie na szóstkę z plusem na opakowaniach płatków Nestle.
Co?
Castrol. Płynność ruchu.
Budzi się! W porównaniu z bateriami Duracell, te zwykłe baterie nie mają żadnych szans. Kiedy zwykłe baterie są wyczerpane, Duracell wciąż świetnie działa. Wciąż pełen mocy. Wiecie, co mam na myśli? Duracell działa zdecydowanie dłużej niż zwykłe baterie.
Trzeba mieć odwagę, żeby dokonać wielkiego przełomu. Jeden właśnie nastąpił. Multisport Vehicle. Seat Altea powiezie cię zupełnie inną drogą. Tylko odważ się.
Autoemocjon.
Co za spóźnienie? Co jest? Kowalski!
trzy, jedenaście, piętnaście, osiemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery.
Co?
To, że teraz to mi to lotto.
Chcesz zmienić swoje życie? Zagraj w Dużego Lotka. W każdą środę i sobotę miliony do wygrania. Duży Lotek. Zmień świat na lotto.
Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, za siedmioma rzekami.
Czyli tu i teraz. Do siedmiu prawdziwych ludzi wydzwaniasz za trzydzieści dziewięć groszy z vatem, a es em esujesz za dziesięć groszy z vatem. Tylko Team tak ma. Dzisiaj Mountain Board, a jutro? Dzwońcie, kombinujcie. Teraz macie tanio. Sim plus Team, twoja paczka. Siódemka, jak zwykle szczęśliwa.
Co w tym jest przyjemnego? To wspomnienia, spełnienie, magia. Nic by nie istniało, gdyby nie ruch. To jest jedyny moment, kiedy tak naprawdę żyjesz. Twoje emocje są nagie i wolno ci być nagim. I czujesz w tym wszystkim przyjemność.
Więcej przyjemności. Wedel.
To jest moja pasja.
Puma Jamaica, his new fragrance.
Tam jest wolne miejsce. Widzę wolne miejsce. Tylko patrz.
Nowy shampoo Herbal Cocktail. Więcej na głowie. Świeże wrażenie.
Wypróbuj nowy Silan Biały Tulipan z nutą mięty.
Mmm, co za zapach. Taki delikatny, taki urzekająco świeży. Wybieram Silan.
Nowy Silan Biały Tulipan. Nie znajdziesz niczego podobnego.
Give a bit of mm to me, and I give a bit of mm to you. Give a bit of mm to me, and I give a bit of mm to you. You're a mystery. It's so confusing.
Kinder Bueno. Nakarm zmysły.
Historia młodej, oszukanej mężatki, która po wyjściu z więzienia walczy o swoje prawa. Twarda sztuka jutro o dwudziestej czterdzieści pięć. Katastrofa wydaje się być nieunikniona. Keanu Reeves i Sandra Bullock w kinowym hicie Speed Niebezpieczna szybkość w poniedziałek o dwudziestej czterdzieści pięć. Zbuntowana dziewczyna i mistrz karate, który oprócz walki musi nauczyć się życia. Karate Kid cztery, mistrz i uczennica za tydzień o dwudziestej czterdzieści pięć.